Z tego, co widziałam w telewizji, te wszystkie benefisy to jest całkowicie fajna sprawa, bo są zapraszane różne osobistości i w świetny sposób pokazują właśnie cały ten dorobek artysty.
To jest y, bardzo doświadczony aktor, y, ma na koncie dużo filmów. Y, no i myślę, że ciężką pracą, y, doświadczeniem, y, swoimi umiejętnościami doszedł już do tego, że jest teraz rektorem tutaj w Wyższej Szkole Filmowej, reżyserem, scenarzystą.
On też taki jest, można powiedzieć, cwaniaczek, taki typ takiego cwaniaczka.
To ja to wyczuję na przykład, jak, jak jest coś sztuczne, jak ktoś, jakiś aktor robi, a coś, no tak, takie coś man sobie wyczuje, no, no, a on to tak, tak po prostu, tak, no naturalnie to robi, no, jednym słowem.
No cóż, po prostu generalnie gościa bardzo lubię.
Niski trochę. Ale w porównaniu do aktorów z Hollywood nie ma co porównywać.
No ten pan ma niemieckie nazwisko, prawda? Stuhr, nie? To jest S T U H R, nie? To nie jest polskie nazwisko. Więc...
Nie podoba mi się chyba ciut jego waga.
Ja bym mu poradził siłownię. Najlepiej hantle. No i brzuszki. Jeszcze pompki. Trochę pływałby i biegał rano. By się wyrobił.
Rany boskie. Jak, jak można, można komuś takiemu udzielać rad, tego nie wiem.
Byłoby ciekawym zobaczyć go w roli takiego twardego szefa mafii, o, gangstera.
W roli e, schizofrenika takiego, który po prostu jest zagubiony w czasie.
W roli Sylwestra Stallone na ringu.
W takiej roli na przykład za kierownicą ciężarówki.
Jakby, jakby się sprawdził jako kierowca, dajmy na to ciężarowego wozu.
No, że on ma taką postawę. Jest taki właśnie jak kierowcy tira, taki postawny. No i po twarzy by pasował.
Tak jak kiedyś Dymsza, miał, wystarczyło na niego spojrzeć i się człowiek śmiał. To on ma też coś takiego w sobie, no.
Killer, co ty mi tu opowiadasz? To jesteś ty. Killer, bo posadzę cię i wiesz, co będzie.
No widzisz, killer, wpadłeś, a jak mi powiesz, że to pomyłka, to pożałujesz, że się urodziłeś.
To pomyłka.
Przesuń się, bo muszę się ułożyć. Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Nie!
Albo to była żona, albo kochanka, albo coś w tym rodzaju była, nie? I on, jak on wychodzi z tym Smolicą, ten wychodzi, a ona do niego tam go za rękę. A on, co, odejdź ode mnie, co chcesz ode mnie, kobieto, odejdź ode mnie, o takie coś w tym rodzaju. Takie.
Ciemność! Ciemność! Ciemność!
Ratunku, kobieta mnie bije.
Wiem, wiem! Zbikowałyście, boście chłopa dawno nie miały! Chłopa wam trzeba! Sam siądę.
I w którymś momencie Max próbuje przekrzyczeć ten tłum. Albert! Wychodzimy!
Jest to dobry nauczyciel, dobry profesor kina, y, słowa, obrazu, że y, tego rzemiosła powinniśmy się uczyć od pana Jerzego Stuhra, a także, że y, żeby mógł współpracować w całej tej komisji kinematografii, promować polską piosenkę.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Uuu.
A teraz weźmy się wszyscy za ręce. Panie biorą panów, panowie biorą panów. I wszyscy dookoła tańczymy walczyka. A teraz wszyscy weźmy się za ręce. Laj, laj, la, laj, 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 la, laj. I wszyscy kręćmy się dookoła. Laj, laj, la, laj, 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 la, laj.
Lubię piosenki różne, inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy.
Panowie y, z, złapią, y, złapią się za ręce, y, y, wezmą jedną panią, podniosą do góry i, i tańczymy dookoła, dookoła tej pani i dookoła tego pana.
A teraz złapmy się za ręce. Laj, laj, li, laj, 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 li, laj. I, i tańczymy dookoła. Teraz panowie popuszczają tą panią i tańczymy y, obok tej pani. Y, pan trzyma tą panią za jedną rękę i tańczymy pozostałe państwo dookoła. A teraz złapmy się za ręce. Laj, laj, li, laj, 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 li, laj. I wszyscy złapmy się za ręce. Tańczmy tej wszystkiej piosence.
Moment. Tyle już gram, benefis dziś mam. Tyle lat gram, gram tu i tam. Grałem rybę, kilku jada i wodzireja. Spełniłem się w roli reżysera. Nie dla mnie gwar srebrny był, nie dla mnie splendor i sława, nie dla mnie ta cała zabawa, nie dla mnie te wszystkie brawa, nie dla mnie. Ja to po prostu gram. Założyłem dom i rodzinę, pochwalić się mogę Maciejem synem. Zdolna jest to bestyja, po ojcu odziedziczył tego bakcyla. W filmach grałem, w teatrach grałem, piękne kobiety poznawałem. Benefis mam, benefis mam, mam, benefis mam, benefis mam, mam. I nie dla mnie gwar srebrny pył, nie dla mnie splendor i sława, nie dla mnie ta cała zabawa, nie dla mnie te wszystkie brawa, nie dla mnie. Ja po prostu gram. Dziękuję.